Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak. Dzisiaj mam dla Was makijaż, który nazwałam najszybszym, najłatwiejszym makijażem dla każdego, bo uważam, że on jest naprawdę jednym z najszybszych makijaży, bo to, co do niego używamy, to w zasadzie są tylko dwie rzeczy do oczu i tak naprawdę nie musimy nic więcej robić. Można opcjonalnie dodać parę rzeczy, o których wspomnę później, ale na pewno uwierzcie mi, że ten makijaż pasuje do każdego typu urody, do każdego wieku, więc spokojnie możecie sobie taki makijaż robić do szkoły, do pracy. Jest to makijaż na co dzień, bardzo bezpieczny, bardzo delikatny i uniwersalny. Jakbyście słyszeli jakieś głupie hałasy, to mój kot ma teraz fazę na galop przez cały dom i wskakiwanie na wszystko po kolei, więc jakby się coś waliło, to spokojnie, to tylko kot. Jak widzicie, mam już nałożony podkład, mam nałożony korektor, puder i mam zrobione brwi. I zrobiłam to dlatego, że każdy tutaj robi tą fazę indywidualnie, czyli ktoś nakłada podkład, ktoś nakłada krem BB, ktoś w ogóle nic nie nakłada, ktoś nie używa pudru, ktoś nie używa korektora, ktoś nie maluje brwi albo maluje je w zupełnie inny sposób. Więc przez to, że to jest tak indywidualne, to stwierdziłam, że to pominę i po prostu każdy zrobi to w swoim zakresie, tak jak lubi i tak jak jest przyzwyczajony. Do oka będziemy potrzebować w zasadzie tylko dwóch rzeczy, plus tusz do rzęs. I będzie to jasny cień. Ja użyję tutaj tego trzeciego, to jest paleta Naked 2 i tu się nazywa Booty Call, ale możecie też użyć na przykład Foxy, jeżeli wolicie mat. Ja wolę taką lekką satynę, na pewno nie stosuję jakiejś strasznej perły. W ogóle satyna jest takim najlepszym wykończeniem moim zdaniem do tego rozświetlającego, jasnego cienia. I druga rzecz, która będzie potrzebna do makijażu oka, to jest kredka do oczu. Tylko to jest kredka do oczu, która jest brązowa. I teraz tak, dużo osób może na przykład uważać, że im brąz nie pasuje, ale jeżeli chodzi o brąz, to jest tylko i wyłącznie kwestia lubienia bądź nielubienia, bo brąz pasuje każdemu i możecie się ze mną nie zgadzać, ale brąz naprawdę pasuje każdemu. Ale jeżeli chcecie się uprzeć, że nie lubicie brązowej kredki, możecie też użyć kredki szarej. Natomiast ja odradzam używania czarnej kredki, bo ona jest bardzo twarda, bardzo postarza, więc na co dzień moim zdaniem jest zbyt przesadzona. I ja mam swoją ulubioną kredkę z H&M-u. Jak zresztą widzicie, już <laughs> jest jej bardzo mało, bo ona naturalnie jest takiej wielkości. I to jest kolor chocolate. To jest taki bardzo ciemno-brązowy, dosyć chłodny kolor i jest po prostu genialny i naprawdę pasuje każdemu. Ja zresztą robiłam recenzję tych kredek wszystkich kolorów, bo jest czarny, szary i brązowy. Robiłam u siebie na kanale, więc to możecie sobie luknąć, link wrzucę do opisu. Ja proponuję brązową i naprawdę uwierzcie mi, że pasuje każdemu. Zaczynam od nałożenia tego trzeciego cienia satynowego. Oczywiście pod łuk brwiowy to pasuje każdemu, tutaj nie ma co do tego żadnej wątpliwości. Tak, żeby trochę rozjaśnić to miejsce pod brwią, dodać jej wysokości, czystości. I teraz większości osób też pasuje nałożenie cienia tutaj No Chryste, Panie, rozwali mi cały dom. Naprawdę, jak ona złapie fazę, żeby biegać, to jest po prostu jakiś totalny rozpierdziel całego domu. Biega z piętra na piętro i... Ten jasny cień nakładam też tutaj na wewnętrzny kącik oka. Oczywiście, jeżeli macie daleko osadzone oczy i wiecie o tym, to możecie pominąć ten krok, ale delikatnie tak czy siak zawsze można nałożyć ten jasny cień, to nie powinno absolutnie przeszkadzać w niczym. A nałożenie właśnie tutaj w wewnętrznym kąciku tego jasnego cienia tak otworzy oko i będzie ono takie bardziej świeże. Okej, jeżeli chodzi o jasny cień, to tyle. I teraz zaczyna się największy fun i ogólnie cały koncept tego makijażu, czyli właśnie zastosowanie kredki. Jest to bardzo, bardzo szybka metoda. Ogólnie sam makijaż oka zajmuje jakieś 3 minuty łącznie z tuszem do rzęs, więc jest super. I to, co robię, to przejeżdżam kredką wzdłuż linii rzęs, tylko tak bardzo, bardzo wcieram kredkę w rzęsy, żeby nie było tutaj żadnej przerwy między rzęsą a kredką, żeby to tworzyło jedną spójną całość. I wcierając przechodzę coraz bliżej wewnętrznego kącika. I im bliżej wewnętrznego kącika, tym cieniej robię tą kreskę i tak naprawdę ja kończę już mniej więcej przy 3/4 oka, czyli nie dochodzę tutaj dalej do środka. Jeżeli macie daleko osadzone oczy, to możecie dojść do końca. Ja uważam, że zawsze bezpieczniej jest skończyć wcześniej. I teraz jeżeli chodzi o tutaj zewnętrzny kącik, to troszeczkę podnoszę to do góry, jak widzicie, żeby mi się pokrywało z rzęsami. I teraz przechodzę na dolną powiekę i tutaj nakładam tą kredkę no mniej więcej do 1/3 zewnętrznego kącika. I to na razie wygląda tak jakoś dziwnie i twardo, ale spokojnie, bo zaraz będziemy to rozcierać. I do tego używam najlepszego sprzętu moim zdaniem, czyli palca, ale jeżeli wolicie to zrobić pędzelkiem, to możecie to zrobić pędzelkiem. Ja polecam twardy pędzelek, bo wtedy o wiele lepiej się rozciera. Więc ja biorę sobie palec i rozcieram górną krawędź na zewnątrz i do góry, tak żeby tylko rozetrzeć to, co mamy na górze. Przepraszam, że cały czas się tam patrzę, ale po prostu ona wyprawia jakieś straszliwe rzeczy. Teraz zżera kartony, bo ogólnie jesteśmy w trakcie przeprowadzki i po prostu bierze, łapie krawędź kartonu i odrywa jego kawałek i gdzieś tam rzuca. Co się dzieje z tym kotem? Wasze koty też tak robią? Po prostu jakaś mania to, że koty wchodzą do kartonów, to oczywiste, ale ona się rzuca na ten karton i odrywa te krawędzie, jakaś dziwna. Więc rozcieram tylko tą zewnętrzną krawędź, a tą kredkę przy samych rzęsach zostawiam w spokoju, żeby ona tu była najciemniejsza. No i rozcieram to oczywiście na zewnątrz. I mniejszym palcem rozcieram tą krawędź dolną i bardziej na zewnątrz niż do środka, żeby już nie przedłużać tej kreski.
To samo zrobię na drugim oku. Teraz jak już wszystko mam roztarte, to na koniec jeszcze tym, jak widzicie, brudnym palcem przeciągam sobie tutaj w zewnętrznym kąciku i w załamaniu powieki, tak żeby dodać trochę cienia temu miejscu. I to jest kwintesencja całego makijażu oka. I teraz ja akurat użyję zalotki, bo mam proste rzęsy i używam jej codziennie, ale oczywiście wy nie musicie tego robić. Więc ja szybko sobie podkręcę rzęsy. W ogóle jeżeli nie wierzycie w działanie zalotki, albo jakoś nie chcecie jej stosować, albo nie lubicie, to zobaczcie sobie też na blogu, <laughs> mam wpis o zalotce i pokazałam zdjęcie przed i po na moim oku. I to jest taka mega różnica, więc jeżeli chcecie zobaczyć, zresztą teraz też widzicie, tak, że oczywiście jest teraz bez tuszu jeszcze, ale jest naprawdę po prostu kosmos. Ja używam zalotki Inglota, jakby co. Teraz tuszuję sobie rzęsy tuszem od Maybelline, bo tusze od Maybelline kocham. I tak wyglądają oczy po wytuszowaniu tuszem. I teraz kontynuacja tego makijażu jest opcjonalna. Jeżeli chcecie, możecie to dalej kontynuować, jeżeli nie, możecie skończyć w tym momencie i tak będzie dobrze. To, co ja bym jeszcze dodała, jeżeli oczywiście macie czas i chęć, to bronzer i róż. I jeżeli chodzi o bronzer, to żeby było tak uniwersalnie, jak powiedziałam, że dla wszystkich, użyję go tylko na kościach policzkowych. To może robić każdy, niezależnie od kształtu twarzy, wieku i tak dalej. Więc delikatnie użyję ziemi egipskiej właśnie pod kością policzkową, tak żeby trochę wyszczuplić się i policzek. I użyję różu, tutaj użyję Bourjois i to jest Golden Rose. Spis wszystkich kosmetyków znajdziecie na blogu, bo oczywiście potem o to pytacie i najłatwiej mi jest to wrzucić na bloga, bo to cały czas jest i zawsze wiecie, gdzie to jest. Więc wezmę sobie skośny pędzelek, trochę tego różu i nałożę go tak załóżmy standardowo, czyli na najbardziej wysunięte do przodu części policzka, czyli jak się uśmiecham, to na ten wystający punkt. Nie ma to jak uśmiechać się sama do siebie do lustra. I wykończeniem makijażu będzie pomadka w naturalnym kolorze. Ja tutaj mam pomadkę z Oriflame, ona wygląda prawie tak samo jak moje usta, ale nadaje mi jednolitego koloru, bo wiadomo, że usta nie są wszędzie idealnie pokolorowane. Jak widzicie, to jest prawie mój kolor. I dodaję takiej pomadki, która nawet niewiele się różni od naszego koloru ust. Tak czy siak dopełnia ten makijaż, bo widzicie, że teraz kolor jest równo rozłożony, widać, że coś na nich jest, ale nie jest to takie oczywiste. No i dodaję takiego właśnie dopracowania. Jeżeli chodzi o ten makijaż, to całość nie powinna zająć dłużej niż 10, może 15 minut na samym początku. Ale ogólnie jest to jeden z szybszych makijaży, na jakie mogłabym w ogóle wpaść, bo tak naprawdę całe oko opiera się tylko na jednym cieniu, na kredce i na tuszu do Mam nadzieję, że Wam się podobał mój super szybki, super łatwy makijaż dla każdego. Dajcie znać, co o nim myślicie, czy go wypróbujecie, czy Wam się podoba i w ogóle co sądzicie o brązowej kredce, bo ja używam jej na co dzień i uważam, że jest mega genialna. I mam nadzieję, że uda się Wam wypróbować mój makijaż i że stwierdzicie, że to będzie fajna alternatywa na co dzień. Więc trzymajcie się ciepło i oczywiście do zobaczenia w następnym filmie. Pamiętajcie też, żeby wbijać na mój drugi kanał na Facebooka, żeby rozmawiać razem i w ogóle. Więc trzymajcie się ciepło i pa pa! Koci galop. Tu, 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 tu. Co Dorka? Kocie! Dorka! Ja tak trochę zawsze ją tak denerwuję, bo ona biega, biega i ja wtedy jej krzyczę Dorka! Dorka! <laughs> I tak ją jeszcze wzbudzam, żeby ona biegała i bardziej się wyszaliwowywała.